Dobry, dzień dobry. Czwartek. Pozdrawiam z biegania. 12 km. Godzina 06. Pierwsze 5 km. Bardzo fajne tempo. 5-6 km. Później już niestety organizm dawał sobie znać, że jest za szybko i musiałem trochę zwolnić. Ruszajcie się w ciągu tygodnia. Po lesie jak najbardziej. Nawierzchnia mieszana. Chociaż ten las to jak igły, ale zawsze lepsze to niż nic.